Dzień dobry, Daniel Starczewski z salonu Renault Nazaruk Service z ulicy Abramowickiej czterdzieści pięć. Dzisiaj porozmawiamy o pewnych funkcjonalnościach, które możemy odkryć w samochodzie Renault Captur. A te funkcjonalności dotyczyć będą ustawień związanych z bezpieczeństwem i z komfortem jazdy. Żeby to zrobić, należy po pierwsze uruchomić tablet, który znajduje się w centralnej części samochodu. Klikamy ustawienia i asystent jazdy. I w tym momencie za pomocą graficznych znaków samochód e, pozwala nam na ustawienia wielu elementów bezpieczeństwa. I zacznijmy może od elementów, które są od lewej strony górnej części. Odległość z przodu. Jeśli to kliknę i aktywuję, w tym momencie aktywny jest system ostrzegający, że samochód, który jedzie przed nami, jest za blisko. Ta odległość bezpieczna jest uznawana jako dwie sekundy od poprzedzającego pojazdu. Jeśli ta odległość będzie mniejsza, wtedy na naszym ekranie przy liczniku prędkości będzie się pojawiały ostrzeżenia dotyczące zmniejszenia tej bezpiecznej odległości. Stale włączone mamy aktywne hamowanie. Oczywiście można je wyłączyć, ale nie chcemy tego robić. Aktywne hamowanie to jest taki system, który pozwala nam zahamować samochód wtedy, kiedy zagapimy się, a samochód poprzedzający nas zacznie gwałtownie się zatrzymywać. Wtedy samochód nasz będzie starał się nie dopuścić do uderzenia. Od prawej strony od góry mamy możliwość włączenia lub włącz-, wyłączenia informacji o znakach drogowych. I te znaki drogowe przede wszystkim dotyczą ostrzeżenia o prędkościach, ograniczeń prędkości. I tutaj na dole jeszcze jest możliwość włączenia lub, lub wyłączenia oraz konfiguracji asystenta pasa ruchu. Ta konfiguracja jest dwuetapowa. Możemy ustawić, czy wibracje na kierownicy mają być małe, średnie czy wysokie oraz te ostrzeżenia mają się pojawiać wcześniej, a to znaczy, że zanim w ogóle zbliżymy się do krawędzi jezdni albo do środka jezdni, standardowe, czy mają się pojawiać dopiero wtedy, kiedy rzeczywiście przekroczymy ten pas jazdy. Ustawimy tutaj na średnie pozycje i wracamy do tej pozycji. W ten właśnie sposób możemy poustawiać sobie wszelkie elementy dotyczące bezpieczeństwa w naszym samochodzie nowym Renault Captur. Dziękuję.